Telewizji jestem. Co? Nie,
Telewizji? Bardzo wyraźnie pokazany jest nasz wianek.
Tak, my usta mamy na okrągło czerwone. W lewo patrz.
Dzisiejsze dziękczynienie za plony jest, są dożynkami diecezjalno-gminnymi i jak co roku spotykamy się tutaj, aby właśnie w tej pięknej atmosferze już praktycznie na koniec wszystkich uroczystości dożynkowych podsumować to, co w tym roku się działo na polach i dziękować Bogu za wszelkie plony, które, które otrzymaliśmy, które rolnicy mogli zebrać, dzielić się tym chlebem, który już z tego zboża został upieczony i dziękować Bogu i cieszyć się właśnie taką wspólnotą i obecnością tutaj u stóp Matki Bożej Krasnobrodzkiej.
Błogosławiony chleb ziemi czarnej, nasza praca i nasz trud. Błogosławione to złote ziarno je zebrał polski lud. Daj nam, Panie, chleba powszedniego, by go można dzielić dla każdego. Błogosławione pracowite dłonie, nasza praca i nasz trud. Daj nam, Panie, chleba powszedniego, by go można Dzielić dla każdego błogosławione pracowite dłonie, nasza praca i nasz trud.
Dzisiejsze dożynkowe świętowanie przypomina wszystkim rolnikom, sadownikom, ogrodnikom prawdę, to że dzięki naszej ciężkiej pracy codziennie trafia na stół polski chleb. W tym roku pogoda i otaczające nas warunki wystawiły cierpliwość, upór i nadzieję rolnika na próbę. Wiosenna susza, następnie upalne i suche dni sprawiły, że wiele rolników z obawą patrzyło na żniwa i zbiory. Dlatego było to wyjątkowo trudny rok dla nas, ale mamy nadzieję, że ziarna na chleb i na nowe zasiewy nie zabraknie, tak jak nie zabraknie nadziei na przyszłe zbiory.
Starostowie dożynek wręczają chleb księdzu biskupowi. Kochani, my przybywamy tutaj do matczynego serca naszej diecezji, do Pani Krasnobrodzkiej, by z jednej strony dziękować, dziękować Bogu za owoce ziemi i pracę rąk ludzkich tego roku, ale też i za tych wszystkich, którzy na tej ziemi pracują i ubogacają ojczyznę w różnoraki sposób. Z drugiej strony chcemy uczyć się od Pani Krasnobrodzkiej miłości do Boga i służby ojczyźnie, a w niej służby drugiemu człowiekowi. Chcemy też prosić o błogosławieństwo na rok przyszły. W imieniu duszpasterza rolników diecezji zamojsko-lubaczowskiej, księdza Józefa Bednarskiego oraz burmistrza Krasnobrodu, pana Kazimierza Misztala, w swoim i wszystkim tu obecnych pozdrawiam najpierw Ciebie, księże biskupie Mariuszu, który jesteś w tym roku głównym gospodarzem naszego dziękczynienia.
I ja ze swojej strony wszystkich Was, drodzy siostry i bracia, witam, pozdrawiam i zapraszam do ufnej modlitwy wszystkich dostojnych gości. Dzisiaj ksiądz proboszcz, kustosz tego sanktuarium wypowiedział wiele intencji do modlitwy. Wiele jeszcze wybrzmi, ale jeśli do tych, które już wybrzmiały i wybrzmią, miałbym coś jeszcze dodać, to dwie. Pierwsza to o pokój w naszej ojczyźnie, w Europie i w świecie. A druga intencja to o Boże błogosławieństwo, tak to ogólnie ujmę, dla księdza proboszcza. Bo to, że nasze sanktuarium w Krasnobrodzie jest tak piękne, jest na pewno zasługą bardzo wielu ludzi, ale w szczególny sposób księdza proboszcza Eugeniusza. I za to mu bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmocący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, macierzyństwo Najświętszej Dziewicy stało się początkiem naszego zbawienia. Udziel swoim sługom łaski, aby święto jej narodzenia utwierdziło nas w pokoju przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Powiedzcie małodusznym odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta. Przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić.
Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uch i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynicę wód. Oto Słowo Boże.
Przeciwdziałać, jak tylko będzie to możliwe. Tak jak oczekujemy uczciwości od pracujących na roli i błogosławionych owoców ich pracy, tak też mamy prawo spodziewać się tego samego od rządzących naszym krajem. Trzeba odrzucić to, co dzieli boleśnie Polaków i budować razem, podejmując starania w tym kierunku, by nasze rolnictwo rozwijało się pomyślnie, a serca ludzi żyjących z uprawy roli, hodowców, ogrodników. W pełni więc uzasadnione jest domaganie się przez rolników należnych im praw, większej troski o kondycję rolnictwa oraz takich rozsądnych działań, które zatrzymają degradację polskiej wsi. Wzmacnianie więzi, które łączą ludzi pracujących na roli, solidarność z nimi, poszanowanie ich tradycji religijnych, depozytów kulturowych. Błogosławimy dziś Boga za chleb powszedni. Dziękujemy Wam, rolnicy, za Wasz trud pracy na roli, za przykład wiary, za wierność w sytuacji jakiegokolwiek niedostatku. Umacnia wiarę.
Przynosimy plon przed swej Matki tron.
Imieniem za zebrane plony, ale także za trud i pracę rolników z ziemi lubaczowskiej. Od was wszystkich.
Wszystkich rolników gminy Krasnobród, księże biskupie, tych, których tutaj nie ma, składam ten bochen chleba jako wdzięczność za plony tegoroczne.
Niesie dary z lasu, łąk i pól w postaci wędlin, owoców i miodu. Słuchajcie, jak to pachnie. Delegacja z Lipska, z parafii świętego Jana Chrzciciela, pan sołtys, pani Anna Lipska, Toboła, Radlińska, chleb i kwiaty. Nasz Majdan Wielki, koło gospodyń wielkich, sołtys, radny i strażacy, chleb, owoce i kwiaty.
Dziękuję.
Klocówka, kochana, chleb i owoce ziemi, jabłka, gruszki, winogron na wino i kwiaty. Werechanie, parafia Przemienienia Pańskiego w Rachaniach, chleb i kwiaty. Zielone, ach zielone. Pan sołtys, radny i strażacy. Chleb, miód i kwiaty. Majdan Mały, nasza parafia, ciasto drożdżowe, owoce i <clears throat> nalewka. Hucisko, parafia Opatrzności Bożej w Bondyszu, pani Małgorzata, Ryszard, strażacy, chleb i owoce. Piękne, dorodne. Bortatycze. Taki aniołek tutaj jest, koło gospodyń wiejskich, w Bortatyczach bułeczki z serem i kaszą oraz kwiaty. Bóg zapłać. Tyszowce, parafia Świętego Leonarda, koło gospodyń wiejskich, chleb, jak pięknie wypieczony, taki specjalny. Kwiatkowy, słyszeliście. Suchowola, koło gospodyń wiejskich. Pan radny i przedstawiciele, pan wójt gminy Adamów, pan Krzysztof, tak? Chleb, miód, owoce i kwiaty. Nasz kochany Chudków. Sołtys wraz z mieszkańcami, kosz niespodzianka, chleb, miód, pierogi gryczane. Dziękuję bardzo. I tam jeszcze Morocze Matki Bożej Łaskawej Szpikołowska. czternaście osób. Pozdrawiamy Was wszystkich. Chleb, miód, owoce i kwiaty. To tam blisko Boga. Rachodoszcze, parafia Przemienienia Pańskiego. Pan wójt gminy Adamów już tu był. Chleb i kwiaty. Bóg zapłać.
Biegnij do góry, jak tam, poczekaj, teczkę utworzysz, to tam jakieś obrazki są kolorowe.
Huta Tarnawacka, parafia Tarnawatka. Pan Iwona i pan Robert, chleb i kwiaty.
Co z Biłgoraja? Dąbrowica oczywiście. Dary ołtarza. Parafia Dąbrowica Maksymiliana w Dąbrowicy. Pieróg, pieróg, pieróg biłgorajski, kosz z owocami, nalewka i miód. Bóg zapłać.
Dziękujemy.
Aleście chleb ten wypiekli. Mokre, gmina Zamość. Miód, sok z kaliny, sok z czarnego bzu, nalewka. Dobrze, że małe butelki. Lipsko Polesie. Co za strój. Pozdrawiamy. Żerniki. Parafia w Łaszczowie. Kochani, pozdrawiamy Was. Dziękujemy. Śliwowica nie ta łęcka. Miód, owoce. Dziękujemy. Wólka Wieprzecka. Parafia w Kosobudach. Chleb. Składa sołtys. Zamuch świętego Józafata Zamuch. W składzie piętnaście osób. Pomachajcie nam, gdzie wy jesteście. Brawo. Babka cytrynowa i miód. Lubycza Królewska.
To niech Lubycza ma w obrazku.
Piękne kwiaty. Bóg zapłać i wasze stroje piękne. Siemierz. Parafia Nawiedzenia Matki Bożej w Wożuczynie. Chleb i kwiaty. Dobrze wypieczone. Boża Wola Przemienienia Pańskiego w Suchowoli. Pan sołtys Dariusz Kawałko i koło gospodyń. Barbara i Agata reprezentuje chleb, miód, owoce i kwiaty. Bóg zapłać. Zubowice Świętego Michała Archanioła. Delegacje, wiele osób, chleb, owoce, chleb pan Dariusz, owoce pani Ania. Bóg zapłać. Stara Huta z Wąterskiej parafii, pani Małgorzata, pan Zdzisław, chleb i owoce. Pięknie. Dąbrowa, parafia Wniebowzięcia Dzieroży. Dziękujemy. Cebularze i takie specjalne. Bóg zapłać. Dziękujemy. Matka Boża przyjmij wszystkie te dary. Grabnik, parafia Zesłania Ducha Świętego. Pozdrawiamy Was. Koło gospodyń w Grabniku. Chleb, miód i kwiaty. Jak masz na imię? Wojtek. Wojtek niesie miód.
Koło Gospodyń Wiejskich Chomęciska Dusza, parafia w Starym Zamościu, pani Magdalena, chleb, pięknie. Jakbyście te litery wybrali, zrobili.
Mają for, foremki różne. Szczęść Boże.
Czarny Stok, parafia w Trzęsinach. Pozdrawiajcie księdza Juliana. Chleb, kwiaty, miód i owoce. Żdanówek, parafia oczywiście Żdanów. Chleb i owoc, jakie to Szczęść Boże. Lipiny Górne, Borowina Matki Bożej Częstochowskiej w Lipinach. Chleb, miód gryczany, miód pitny, winogrona. To jakaś wytwórnia takich miodów. Miodów pitnych, tak? Trójniak litewski. Ale stroje. Gmina Łukowa. Parafia w Łukowej, wójt, Koło Gospodyń Wiejskich w Chmielku. Chleb, kwiaty, kosz z owocami. Ale stroje macie.
No, no, to święto musi być wszystko na medal.
Mikulin świętego Leonarda w Tyszowcach. Pani Bogumiła i pan Antoni. Chleb i kwiaty. Jak zawsze pięknie wypieczone. Malewszczyzna, parafii w Bondyrzu, Stowarzyszenie Malowanki, owoce i chleb.
Yy, jeszcze ze, ze dwa, jeszcze coś, aha, yy, to...
Jarosławiec, Centrum Najświętszego Serca Jezusowego, parafia.
Dobrze, może coś jeszcze.
Pani Wanda, przewodnicząca koła oraz przedstawiciele koła. Chleb wiejski, świeże rogaliki z dżemem oraz miód z pasieki proboszcza Wiesława. Proboszcz ma, proboszcz ma pasiekę?
Tak, ma.
Ten wasz nowy to wszystko może. Sam fotowoltaikę zakłada, kościół, ojej.
Złota rączka.
Złota rączka, ksiądz Wiesław. Pozdrawiajcie go od nas, może tu będzie z nami. I nasz kochany Łuszczak zamyka.
A już macie. No to dwa będą.
Pani Ania i Józef, miód i szarlotka pachnie jeszcze.
Pewnie, nie ma, nie ma obawy.
Szanowni Państwo, dożynki diecezjalnie w Krasnobrodzie to jest podsumowanie całorocznego trudu, pracy rąk rolników.
I pierwsze miejsce, czyli zwycięzcą w tej kategorii jest delegacja miejscowości Jarosławiec Centrum, parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Jarosławcu.
Dziękujemy Bogu za dar tych plonów rolnych. Dziękujemy wszystkim rolnikom, którzy w tej pracy, w tym trudzie rolniczym zapewniają bezpieczeństwo żywnościowe naszemu krajowi.
Serdecznie gratulujemy, prosimy o brawa.
Życzymy im wielkiej, wielkiego szacunku, wielkiej satysfakcji z uprawy roli, ale również życzymy im, żeby władze polskie, Unii Europejskiej przychylnie spojrzały na polskie rolnictwo, żeby ta satysfakcja z uprawy roli przynosiła również dumę i szacunek naszej wiary chrześcijańskiej.
Laureat pierwszego miejsca w nagrodę otrzymuje możliwość reprezentowania diecezji zamojsko-lubartowskiej na ogólnopolskich dożynkach w Częstochowie w przyszłym roku, a także vouchery ufundowane przez Małopolską Hodowlę Roślin i Zamojskie Zakłady Zbożowe. Tutaj wartość tych